Gdy ktoś łamie zasady, naturalnym odruchem jest to, że chcielibyśmy go ukarać, po to, żeby zaprzestał on w przyszłości takich czy innych zachowań. Jednak jeżeli z karą przesadzimy, to nie tylko sprawimy, że on w przyszłości te zachowania będzie powielał, ale zachowania te staną się dla niego o wiele bardziej atrakcyjne. Prawidłowość tą udowodnili badacze, psycholodzy społeczni w latach sześćdziesiątych. W pewnym przedszkolu postanowili przeprowadzić eksperyment i zabroniono dzieciakom bawić się jedną z ich ulubionych zabawek. Część dzieci została ukarana tak zwaną karą dużą, czyli badacz powiedział, że jeżeli będziecie bawić się tą zabawką, to nie tylko się zezłoszczę, ale zabiorę wam wszystkie zabawki. W drugiej sytuacji, była to sytuacja kary małej, badacz powiedział, jeżeli będziecie bawić się tą zabawką, to po prostu się zdenerwuję. Co się okazało? Faktycznie w tym okresie czasu, kiedy ta zabawa tą zabawką była zabroniona, dzieci i z sytuacji kary małej, i z sytuacji kary dużej z tą zabawką się nie bawiły. Natomiast ciekawy jest efekt, który nastąpił już po tym badaniu. Otóż okazało się, że w sytuacji kary dużej te dzieciaki, które miały, były obłożone karą dużą, ich, w ich oczach atrakcyjność tej zabawki o wiele bardziej wzrosła. I one chętnie po tym eksperymencie tą zabawką się bawiły. A jak to było w sytuacji kary małej? W sytuacji kary małej okazało się, że dzieciaki po eksperymencie o wiele mniej chętnie bawiły się zakazaną zabawką. Nastąpiło u nich coś takiego jak uzasadnienie wewnętrzne, czyli motywacja wewnętrzna. Okazało się, że kara była ta zbyt mała, żeby nie bawić się tą zabawką tylko ze strachu przed karą, więc dzieciaki musiały zmniejszyć atrakcyjność tej zabawki w swoich oczach, przez co nawet jeszcze przez czterdzieści dni po badaniu tą zabawką się nie bawiły. Z kolei dzieciaki w sytuacji kary dużej wiedziały, że nie bawią się tą zabawką tylko dlatego, żeby uniknąć kary, w związku z czym po całym eksperymencie bawiły się tą zabawką o wiele bardziej chętnie. Także uważajcie, jeżeli chcecie kogoś ukarać, z tego względu, że jeżeli przesadzicie, to nie osiągniecie oczekiwanego efektu, a wręcz przeciwnie, zwiększycie atrakcyjność tej czynności, która teoretycznie powinna być zakazana. Dzięki za uwagę, Ania.